Tak, więc sąd zamyka przewód sądowy. W trybie artykułu czterysta pięć paragraf dwa kodeksu postępowania karnego wszystkie protokoły i, do, i, i dokumenty, yy, które nie zostały ujawnione w toku rozprawy, stają się dowodami w sprawie. Yy, Wobec, wobec zamknięcia przewodu sądowego, zgodnie z procedurą, proszę o zabranie, zabranie głosu pana prokuratora.
Wysoki Sądzie, zgromadzony w niniejszej sprawie materiał dowodowy w sposób jasny i nie budzący wątpliwości wskazuje, iż oskarżony swoim zachowaniem zrealizował znamiona zarzuconego mu przestępstwa. Dlatego wnoszę, Wysoki Sądzie, wnoszę o uznanie go za winnym i wymierzenie mu kary sześciu miesięcy ograniczenia wolności, polegającej na wykonywaniu nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne w wymiarze trzydziestu dwóch godzin miesięcznie na podstawie artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden kodeksu karnego przy zastosowaniu artykułu trzydzieści siedem a
Powolutku, żebyśmy mogli zapisać.
I troszkę głośniej, proszę.
I wyraźniej.
Bardzo proszę.
i artykułu cztery paragraf jeden kodeksu karnego. Ponadto na podstawie artykułu trzysta dwadzieścia siedem kodeksu karnego przy zastosowaniu artykułu cztery paragraf jeden kodeksu karnego wnoszę o orzeczenie degradacji orzeczonego, oskarżonego. Na podstawie artykułu czterdzieści cztery paragraf dwa kodeksu karnego wnoszę o przepadek dowodów rzeczowych. Natomiast na podstawie artykułu czterdzieści trzy b kodeksu karnego wnoszę o podanie wyroku do publicznej wiadomości poprzez jego publiczne odczytanie na zbiórce wszystkich żołnierzy trzydziestego trzeciego Batalionu Lekkiej Piechoty w Dębicy oraz zasądzenie wszelkich kosztów postępowania karnego na podstawie artykułu sześćset dwadzieścia siedem kodeksu postępowania karnego. Wysoki Sądzie, w ocenie oskarżenia, y, oskarżenia wnioskowana jest kara jest adekwatna co do stopnia społecznej szkodliwości czynu, jak i stopnia zawinienia, dlatego wnoszę, jak wskazałem. Dziękuję.
Bardzo proszę pana porucznika rezerwy Szymona Fijała o zabranie głosu. W ostatnim słowie.
Chciałbym przypomnieć, że prokuratura przed wniesieniem sprawy na rozprawę przyjęła stanowisko, żeby warunkowo umorzyć sprawę.
To już nie zapisujemy.
Z mojej strony nie miałem żadnego motywu, nie popełniłem żadnego czynu, nie ma żadnej szkody.
Będę dążył do zadośćuczynienia za moje straty materialne i moralne. Dziękuję.
Dziękuję.
Skoro doszliśmy do źródła sprawy, to jeszcze chciałem zrobić do oświadczenia, bo ja się skupiłem na samym akcie oskarżenia. Tutaj moi, no, w tym momencie przedmówcy, którzy już dotknęli tego tematu, więc stowarzyszenie chciało też zwrócić na pewną rzecz uwagę. Jakim lekkoduchem i arogantem trzeba być, żeby wydać, trudno to nazwać, bo to nie jest, to nie był ani rozkaz, to nawet nie było polecenie. To było wydane w formie, tak jak tutaj kolega powiedział, maila w takim domniemaniu zalecenia, a tacy właśnie, e, których chciano potraktować jako użytecznych idiotów, chciano potraktować, niektórzy dali się tak wykorzystać, ale niektórzy się nie dali wykorzystać, tak jak y, obecny tutaj oskarżony. Chciano ich rękami doprowadzić kilka, y, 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 chciano podać preparaty kilku producentów, którzy oficjalnie podali do publicznej wiadomości na całym świecie, że nie ponoszą żadnej odpowiedzialności za ten preparat. No chyba e, nigdzie indziej słowo odpowiedzialność, jak w budynkach sądów wszelkich, no chyba nie musi być tłumaczone, że za każdym słowem musi iść odpowiedzialność. No nie wiem, za jaka odpowiedzialność idzie za słowem prokuratora, żeby rozebrać, rozedrzeć teraz mundur na tym człowieku. Już nie oskarżonym, tylko na tym człowieku. Bo żeby kogoś oskarżyć, to trzeba chociaż domniemać winę, domniemać. A ja w tych aktach, całe nasze stowarzyszenie nie doszukało się choćby uprawdopodobnienia winy. Czyli tam nie ma nawet domniemania winy. A pan prokurator mówi zedrzeć mundur. I tak jak tu kolega zauważył, pan prokurator jest troszkę wyższego stopnia.
Tak.
I jeżeli, jeżeli taki przekaz, mało tego, jeszcze o co wnioskuje pan prokurator? O to, żeby to odczytać na terenie jednostki. Ja proponuję pójść dalej, bo jeżeli, jeżeli, ja nawet nie chcę w czarnym scenariuszu tego przewidywać, jeżeli miałoby dojść do oskarżenia tego człowieka niewinnego, to nie w tej jednostce. To będzie odczytane i wszyscy tutaj dołożymy starań, to będzie odczytane każdemu młodemu człowiekowi, który zamierza założyć mundur, wraz ze szczegółami tej sprawy, żeby się zastanowił, bo parę takich spraw już prokuratura się pośliznęła, choćby Nandarkel. Najpierw się wydaje rozkaz, a później się szuka ofiar i próbuje się w nich montować winy.
A mało jest takich osób, szczególnie w służbach mundurowych, które potrafią i oceniają przed wykonaniem rozkazu jego praworządność. Bo do tego był, miał być zmuszony dzisiejszy oskarżony, który mam nadzieję, że nie będzie doprowadzony. Tu tylko chciałbym już na koniec, kończę, kończę, yy, przytoczyć artykuł trzydzieści dziewięć Konstytucji Rzeczypospolitej.
Tak, wniosek, wniosek.
Nikt nie może być poddany eksperymentom naukowym, w tym medycznym. No i jak wiemy, konstytucję stosuje się e, wprost. Więc oskarżony, którego tak nazywa prokurator, zastosował wprost przepis konstytucji. Wprost. Ochronił swoich podwładnych, niezależnie co później się z nimi stało, w momencie, kiedy został odsunięty od swoich zadań służbowych. Dziękuję.
O co wnosi pan?
Wnoszę o uniewinnienie.
Jasne, dziękuję.
Bezapelacyjne.
Słucham pana. Jeszcze w ramach repliki, rozumiem, jeszcze coś.
Wysoki sądzie, mam wrażenie, że to nie wybrzmiało.
Tak. Tak.
Chciałem podkreślić, że wnoszę o uniewinnienie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Tak, oczywiście pa, pańskie pismo procesowe wraz z dzisiejszym, w dzisiejszym protokołem rozprawy będzie, będzie przesłane do, do stosownych organów, również do tych, które pan, które pan, o które pan prosił. Z uwagi na mm, medialność, zawiłość tej sprawy, a także inne czynności przewodniczącego w trybie artykułu czterysta dziewięć paragraf jeden i dwa Kodeksu Postępowania Karnego sąd odracza wydanie wyroku do dwudziestego siódmego marca bieżącego roku do godziny dwunastej. Wyrok będzie ogłoszony na tej sali. Dziękuję Państwu bardzo.